Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam, witam. Kolejny odcinek Familiady. Na początek taki dowcip rodzinny. Yy, typ zapierdala typiarę, ruchają sobie, ona taka dosyć szczuplutka, żwawa, zna wszystkie motywy, motywiki, taka no bardzo, bardzo daje rady. No i tak sobie rucha, zadowolony bardzo typ, no i, i w końcu przemawia do niej, mówi: słuchaj, owszem, fajnie się ruchasz, wszystko w porządku, ale no cycki masz trochę małe. A ona do niego: tato, ale ja mam dopiero sześć lat. No i tak rodzinnie właśnie zaczęliśmy nasz program i przechodzimy już do pytań. Pierwsze pytanie, wymień ile najwięcej widziałeś naraz psów.
Elżbieta.
sto jeden Dalmatyńczyków.
Świetnie.
Witaj Macieju, z zawodu słyszałem, że jesteś tapicerem. Podobno wynosisz na lewo tapczany swojego zakładu. Ale przejdźmy już do pytania. Podaj rok, w którym rozpoczęła się druga wojna światowa.
Tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy.
Jaki tytuł ma film z Jamesem Bondem, w którym zagrała Izabela Skorupko?
zero siedem zgłoś się.
A teraz niech następna rodzina sobie coś zgadnie. Zgadujcie sobie nawet w trójkę, niech macie łatwo. I w ile dni Willy Fogg okrążył kulę ziemską?
osiemdziesiąt dni dookoła świata.
Ja bym powiedziała siedem.
W osiemdziesiąt dni dookoła świata.
I następne pytanie, co ostatnio mąż wsadził ci w dupę?
Małgorzata.
Termometr.
A tobie mąż co ostatnio wsadził w dupę?
Kątomierz.
I następne pytanko, jak nazywa się osoba na ringu, która ma założone rękawice bokserskie i walczy z drugim?
Tak.
Sędzia. No, no i wielki finał. Zapraszamy jakiś dwóch, niech przyjdzie, bo tamta rodzina słabo odpowiadała. Chodźcie szybciej, gruby też chodź. No, trochę zmienione przepisy, będzie jedna osoba, ta w białej będzie, a ty idź do domu, bo już się nie nadajesz. Najlepiej wolniej. No i teraz ty zostałaś wybrana jako idiotka dnia, a więc zadamy ci parę prostych pytań, a ty odpowiesz i wygracie albo nie wygracie. Oto pierwsze pytanie. Jak nazywa się pieniądz, którego używa się w Rosji?
Tomek.
Dolar.
Co?
Co się dzieje w czasie, gdy na niebie nie ma chmur i świeci słońce?
Pada deszcz.
Kogo?
Kogo nie znasz?
Sławnych osób.
Jak nazywa się pojazd, który jeździ na kółkach po ulicy i wozi ludzi?
Statek.
No i twoje odpowiedzi były y, zajebiste i wygraliście, cała rodzina wygrywa bilety do kina. I tu niech chwilę kamera mnie pokaże, a nie tych idiotów, a my widzimy się za tydzień. Do widzenia.
Move your hands up and shake your body to the right. I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night. Move your hands up and shake your body to the right. We got the power to dance all day and every night.